I tato, powiedz nam jeszcze raz, do czego będzie służyło to jajko tutaj? Co ty się mnie pytasz po raz drugi raz? Nic nie możesz sobie zapamiętać. To jest jajo. Podstawię je w lesie i mam nadzieję, że smerfy je znajdą i będą tak zajęci, żeby otworzyć te jajo, że nagle ja wyskoczę i będę łapał wszystkie smerfy i wreszcie złapię parę smerfów. Tato, jaki ty mądry jesteś. Tato, takie pomysły to nawet ja nie mam. <laughs> Za mną, dzieci. Nie. Nie. Tutaj, tutaj. Tutaj będzie dobrze chyba. Tutaj będzie dobrze, tato? Tak, mówiłem, że tutaj będzie dobrze. Tu je zostawimy, tam z tyłu się schowamy. I jak smerfy przyjdą, to zaczniemy atakować. Za mną! La, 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 la. La, la. Cześć, Papa Smerf. Co tutaj robisz, Smerfetko? Nie miałaś być w pracy? Wszyscy budują most, tylko ty jak zawsze uciekasz od tej pracy. Papa Smerf, ja jestem dziewczynką, ja nie muszę pracować. No kto to słyszał? Wszystkie smerfy pracują, to wszystkie smerfy pracują. Szybko do pracy. No już dobrze, Papa Smerf, już pójdę. La, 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 la. O, Papa Smerf, to tutaj stało wcześniej? Smerfetko, ja nie wiem, co to jest. To wygląda jak takie jajko, niespodzianka czy coś takiego. To może otworzymy to. Dobrze, to chodź. Co to tutaj się stało? Och, jakieś cukierki, czy co to jest? Klakier, łapie! Uciekamy! Szybko, Smerfetko, szybko, szybko, szybko. I tak was złapię. Tym razem mi nie uciekniecie. Klakier, szybciej! Już jesteśmy. Szybko, Smerfetko, do domku. Chowajmy się do domku. Znów mi się nie udało, Klakier. Ty kocie, ty wolny kocie. Będziemy tu czekać. Tym razem będę czekał tak długo, aż wyjdziecie, zgłodniecie, czy cokolwiek będziecie musieli wyjść i wtedy was złapię. Nie ma opcji, żebym stąd poszedł. <laughs> Haha, Klakier, tylko mnie nie zaśnij.
O, udało się, Smerfetko, ale nie wiem, co teraz zrobimy. Przecież Gargamel może rozwalić drzwi i wejść normalnie.
Nie wiem, Papa Smerfie, może zadzwonimy po tatę Świnkę.
Tata Świnka nie może, on wyjechali. Ja nie wiem, po kogo mamy zadzwonić. O, nie wiem, spróbuję jeszcze w jedno miejsce. I mówiłem ci, że wygram. Cosiek zawsze jest po mojej stronie. No nie denerwuj się tak, kaczorze Donaldzie. Przecież to jest tylko gra.
Hej, co wy tutaj robicie? Szybko, nie jesteście jeszcze w drodze?
W jakiej drodze, Miki? O czym ty mówisz?
Dzwonił do mnie Papa Smerf. Jest w ogromnych kłopotach. Gargamel zaatakował wioskę i nie mają jak wyjść w domku. Ale poczekaj, poczekaj! Gdzie ty idziesz?
No, Smerfetko, zadzwoniłem do myszki Miki, ale nie wiem, czy przyjdzie, bo jakoś nagle się rozłączyła. Nie wiem, czy tutaj jesteśmy teraz na zawsze w tym domku uwięzieni. Nie wiem, nie wiem, co z nami będzie, Smerfetko.
Wychodźcie, smerfy. Prędzej czy później i tak was złapię. <laughs> Będę tak długo czekał, aż wyjdziecie. Tym razem nikt mnie nie pogoni. Kim ty jesteś? To jakaś kaczka dziwna. Ała, zostaw mnie! Ała, zostaw!
Słyszałaś to, Smerfetko? Jakby jakiś duży kaczor na dworzu krzyczał i Gargamel chyba uciekł. Coś mówił, że ucieka, żeby zostawić. Chodź, musimy to zobaczyć, co tam się dzieje. Zobacz, Smerfetko, nikogo nie ma. Miałem rację. Ktoś pogonił Gargamelka. Och, jak dobrze, dobrze, tylko ciekawe, kto to był.
Papa Smerf, nie widziałeś może kaczora Donalda?
Kaczora jakiego?
Kaczora Donalda, mojego przyjaciela, z mojego klubiku.
Ach, jakiś kaczor to był. Ale nie ma go już, uciekł. Pogonił chyba Gargamelka.
Tak, to był kaczor Donald, on troszkę zdenerwowany wyszedł z domku i nie wiemy, gdzie on jest.
Och, nie wiem, ale bardzo dziękujemy, że pogonił Gargamelka.
O, nie ma problemu. Jak chcecie jakąś pomoc, zawsze możecie do nas dzwonić. Papa, muszę szukać kaczora Donalda.
Zobacz, Smerfetko, ten myszka Miki to naprawdę miły i zawsze można na niego liczyć. Och.
Dobra, zabieramy się znów do roboty. Chodź, Smerfetko, chodź. O, myślałem, że teraz będziemy odpoczywać.